Dzień życia w Barcelonie. To jest jednocześnie dzień meczowy, koncertowy i dzień zwiedzania, więc będzie się działo. Zaczynamy więc od śniadania. Klasyk w Barcy, czyli bagietka. I dalej wychodzimy na dzienną dawkę trzydziestu tysięcy kroków. Chodzimy, chodzimy, oglądamy, zaglądamy, poznajemy, robimy tupu, tupu, tup. Widzimy kilka słynnych budynków, kilka niesławnych, ale to całkiem piękniutkich. Obchodzimy mniej bardziej znane uliczki Barcelony. Uch, w końcu jakaś przerwa. Wow, patrzcie, jaki fajny widoczek. Fiu, fiu, fiu. Dobra, ale na wieczór mamy plany especial. Idziemy na koncert Twenty One Pilots i na mecz Barcelony. Ale mam tu tam fajną historię do opowiedzenia. Przede wszystkim to... A potem... A wiecie, że przenieśli na mecz Barcy z kolejnego dnia na ten, więc mecz pokrył nam się z koncertem? Co to znaczy dla Arka? Że był prawie na całym koncercie, a potem użył swojego doświadczenia biegowego, żeby znaleźć się na meczu na stadionie obok. Miał do pokonania jakieś całe siedemset metrów i cztery bramki. O, siema Wojtek. Dobra, mecz i koncert skończyły się w tym samym momencie, więc teraz trzeba wydostać się z tego tłumu siedemdziesięciu tysięcy ludzi. Ogólnie kulturkę na maksa polecamy każdemu. Teraz tylko trzeba zrobić kolejne cztery tysiące kroków, żeby dostać się do domu i mamy to. Co za dzień. Dobranoc.